Uh. Yeah. Uh.
Dobra. Dzień dobry, dzień dobry, Zieleniec Open dwa tysiące dwadzieścia dwa, mobilne studio Disc Golf Polska Media. Jest tutaj ze mną fantastyczny gość, chyba debiut twój w Zieleńcu?
Zdecydowanie debiut.
Marek Niedbalski ze mną, cześć, witamy wszystkich.
Cześć, witam.
Debiut w Zieleńcu, no właśnie, jak się czujesz po pierwszej rundzie, e, ratingowej rundzie w, na polu w Zieleńcu?
Em, lekko niespełniony, bym tak powiedział. E, bardzo fajnie się grało. No, pogoda dopisała, ludzie jak zwykle we flajcie również, więc ogólnie bardzo dobrze, ale lekki zawód zawsze został.
Super. Muszę Ci powiedzieć, że to jest takie popularne uczucie w Zieleńcu, więc nie przejmuj się tym, niech to będzie taki motor napędowy na jutro.
Dzięki.
Natomiast wydaje mi się, że masz tutaj jeszcze duży zapas i już jak ten debiut zieleniecki, rzucanie w górach, to zawsze jest troszeczkę inaczej. Jak już się do tego przyzwyczaisz, przestawisz, to pewnie te wyniki jutro i pojutrze spokojnie mogą być lepsze i będziesz...
No, górna poprzeczka zawieszona, teraz tylko w dół.
No niech tak będzie, bardzo dobrze. Tego się trzymajmy, życzę Ci powodzenia. Jak rzut na Mordorze, może powiesz nam jeszcze szybko, jak sobie poradziłeś tam?
E, wylądowałem na wyspie, co było podstawą tego zadania, więc dalej już poszło ok.
Super. Dokładnie tak, ekstra. Marek, jesteś tu nie przez przypadek, nie tylko dlatego, że mieliśmy wspomnieć, że jesteś szwagrem Grześka Pawlickiego, którego serdecznie pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Cię, Grzesiu.
Natomiast, no powiedz, oczywiście, nawet przede wszystkim, prawda?
Przepraszam, szwagierkę również, oczywiście. Tak jest.
Powiedz, co fantastycznego wydarzyło się w Wałbrzychu.
E, w Wałbrzychu udało się zainicjować taki bardzo fajny pomysł, który podchwyciła gmina Wałbrzych i powstanie pole do disc golfa. Stałe pole do disc golfa.
Wielkie gratulacje, mam nadzieję, że zapisaliście to sobie w waszych notesach. Nowe pole na disc golfowej mapie Polski, Wałbrzych. Ile będzie dołu, dołków, Marek?
Startujemy z trzynastoma dołkami.
trzynaście dołków.
trzynaście dołków.
To jest naprawdę bardzo dużo jak na początkowe pole. To pewnie stworzy możliwość różnych linii i grania na, na więcej kombinacji. Będzie jakiś, nie wiem, data otwarcia, turniej rozpoczynający?
Jeszcze bym nie podawał konkretnej daty otwarcia. Chcielibyśmy, żeby to się wykorzy-, wy-, m-, wydarzyło pod koniec czerwca, aczkolwiek musimy uwzględnić jeszcze kolejne turnieje, które nadchodzą, także zobaczymy. Sta-, postaramy się, żeby było.
Czy oprócz pola w Wałbrzychu będziesz planował założyć jakiś swój własny klub disc golfowy?
Nie no, klub to może za dużo powiedziane. Na pewno musimy stworzyć jakieś stowarzyszenie, żeby dalej to rozwijać, żeby współpracować z szkołami, e, z inwestorami prywatnymi, bo chcemy te pole rozwijać.
Bardzo się cieszę, to są bardzo fantastyczne wiadomości dla nas wszystkich. Dzięki wielkie za ogrom pracy, które w to wkładasz, bo to niestety na początku trzeba bardzo dużo włożyć, żeby móc potem się z tego disc golfa cieszyć w nowym miejscu, ale to jest naprawdę świetna wiadomość dla, dla wszystkich graczy i nie tylko, bo podejrzewam, że akurat w Wałbrzychu, z tego co wiem, to nie jest w brzydkim miejscu, tylko w jakimś naprawdę ładnym parku.
Dzięki.
Udało się to zorganizować.
Jest w rewelacyjnym parku, mamy tam bardzo dużo takich architektonicznych, em, e, powiedzmy drobiazgów, szczegóły, które dodają smaczku tego miejsca. Layout zaprojektowany przez Szymona Wąciora, więc przez nie byle osobę w świecie disc golfowym, więc myślę, że będzie ciekawie.
Ekstra. Z tego, co mówisz, to też jest gwarant tego, że będzie tam dużo nowych spacerowiczów, więc pewnie ta ekspozycja disc golfa na nowe osoby, które pewnie się zainteresują i zaczną grać, będzie dosyć duża.
Na to liczymy tak naprawdę. Na to liczymy, chcemy to rozwijać, chcemy to pokazywać ludziom e, w różnym wieku, przede wszystkim w szkołach, wejść z programem e, w ramach zajęć wychowania fizycznego. Jesteśmy też e, po jakichś pierwszych rozmowach z szkołami, więc no, plany są szeroko zakrojone.
Świetnie, trzymamy za to mocno kciuki. Bardzo Ci dziękuję, że znalazłeś chwilę. Powodzenia jutro, powodzenia i widzimy się na polu w Wałbrzychu.
Dziękuję bardzo. Dzięki bardzo.
Dzięki.